To co, witamy panowie w operacji Okoń. <laughs> Jedziemy dzisiaj gdzieś w kierunku północnym. Będziemy robić punkty fotoraili i głównym zadaniem jest dojechać do jeziorka, na którym żeśmy spali rok temu i złowić tam okonia. A dlaczego okonia, to może wam później opowiem, ale to jest długa historia. Okej.
I kurwa, tu nie jest prosto. Ja po liczniku patrzę, widzisz?
Poczekaj.
Tak jest, jak jedzie prosto, a powinno być tak.
To na półkach masz przestawione.
Tak jest lekko skręcony, a powinien być tak.
Na półkach jest przestawiony.
Czyli to, trzeba poluzować półki, bujnąć go kołem, żeby się ułożył.
Wiesz co robisz? Tak, albo ewentualnie tak jak się kiedyś w rowerze robiło, że... Czekaj.
No ale to trzeba poluzować półki.
Jak myśmy to z Wojtkiem robili?
Dobra, no i popuszczasz półki.
Aha, popuszczasz ośkę. Górnej nie popuszczasz, popuszczasz tylko te.
No i go 2 razy 3, żeby on się...
Możesz bujnąć albo sobie go ustawić po swojemu i wtedy skręcić.
Żeby on się ułożył, no.
No.
Puszczasz kierownicę, jedzie prosto, ale kurwa jadę i cały czas patrzę, że mówię, ten napis nie jest idealnie ze zbiornikiem.
Wiem, wiem.
To powinien być kurwa o.
Na półkach, tak. Na półkach masz przestawione. Na 100%.
O, on jest tak pół centymetra kurwa.
Delikatnie. Tak, tak, tak. To będzie to.
Dobra, no to już wiemy, co będziemy robić w garażu, nie?
No tak.
Powiem ci odmienić, kurwa.
<laughs> <laughs>
To mówiłem, że
No chyba, nie wiem.
Kurwiać za bardzo, nie?
No właśnie. Mi się wydaje, że tu spokojnie można zrobić. Czy wjeżdżamy tam?
Też mi się wydaje, wiesz, to tam mogę wjechać, ale tak mi się wydaje, że chyba nie wypada trochę, wiesz? Jakby to może jakby był asfalt, to tak, ale to jest trochę na gładko, wiesz?
No, bo tu tak... No. Nie, stąd to spoko, to jest wystarczająco dobrze, nie?
Okej, byłbyś w stanie mi też robić zdjęcia, bo ja
No dobrze.
W ogóle fajne miejsce tutaj jest bardzo.
Bardzo. Dotarliśmy do pierwszego punktu dzisiejszego z Irish Photo Rally 2024. I to jest ten oto Giant. Dosyć ciekawe. Nie wiem, kto go stworzył, ale nie wiem, co on przedstawia. Tu jest drugi Giant. Tu trzeci.
A, chwilę się.
<laughs> No. Co się zmieniło od zeszłego roku? <clears throat> Dla mnie się zmieniła fura. Wojtas jeździ na swoim KTM-ie. Jeden Wojtek i drugi Wojtek na breakoucie. W zeszłym roku Wojtek chyba jeździł na tenerce, nie?
Tak, tak.
Tak, czyli tu jest troszeczkę zmiana pod tym względem. Wojtasa niepokonany.
Troszkę diametralnie, ale to co lubi, nie?
No. Czyli Harley Adventure. Breakoutos. Dobra, krótki odpoczynek i lecimy dalej. Dzisiaj mamy jeszcze ważny cel do zrealizowania.
Złapać konia.
Polować największego okonia w Irlandii.
Musimy złowić okonia. A dlaczego musimy złowić okonia? Bo w zeszłym roku byliśmy nad takim jeziorku i był dylemat, czy wziąć wędkę, czy nie na wyjazd. Ja nie wziąłem, Wojtek nie wziął, bo stwierdziliśmy, że nie będzie potrzebna, a okazało się, że spaliśmy nad mega jeziorkiem. No i tam w ferworze całej walki i upojeni zajebistością wieczoru zaczęliśmy gadać <laughs> o reinkarnacji, co będziemy robić w przyszłych wcieleniach. I doszliśmy do wniosku, znaczy ja doszedłem do wniosku i próbowałem chłopaków przekonać, że w przyszłym wcieleniu dobrze by było być okoniem. Nie pytajcie się czego, ale no po prostu tego wieczoru twierdziłem, że dobrze by było być okoniem w przyszłym wcieleniu i no i dokładnie.
Bo lepiej być drapieżnikiem niż ofiarą.
Tak, no, ale kurwa, to tak w ogóle też słabo być rybą.
No i właśnie no i rok później jedziemy na to samo jeziorko, tym razem już z wędkami i musimy złowić okonia. To będzie po prostu, to będzie święto lasu, jak nam się uda, nie?
No właśnie dotarliśmy do kolejnego punktu. Punktem jest taki mały pomnik z tym puszkiem. To jest znowu jakiś pomnik poświęcony World Plowing Competition. Czyli jakieś kurwa zawody w oraniu. W tym roku to są dosyć popularna tematyka. Większość punktów jest kurde związane coś z oraniem, nie? Jakkolwiek to brzmi. W każdym razie jesteśmy na dalekiej północy. Będziemy zmierzać w kierunku Ballymoney. Jest po drugiej, więc myślimy coś o jakimś jedzonku, jakimś tankowaniu. No, pogoda jakoś nie rozpieszcza, ale nie jest mokro, także jest ok. Można jechać dalej. Chłopaki właśnie szukają miejsca, żeby jakieś przekąski zdobyć. <laughs>
Nie chcą naszych pieniędzy.
Tak, dotarliśmy do jakiegoś sklepu, ale mogliśmy tylko napoić motorki, bo jedzonko już zawinęli tutaj, także niestety nie zjemy tu nic dobrego. Także jedziemy dalej. Jesteśmy chyba w Ballymoney albo w okolicach Ballymoney, z tego co widzę.
Dobra. Co, jakaś szybka fajka i lecimy dalej, nie? No dobra, okazało się, że dosłownie kilkaset metrów od tej stacji jest takeaway. Muszę sobie tu kask zapodać. Także zjemy coś z takeawaya. Super Bites. Warto było się ewakuować z tego Super Valu. Aśmy wałówę dostali. Uhu. Tia, i takim to sposobem dotarliśmy.
Będziemy przejeżdżać przez te Letterkenny, nie?
No, to tam na pewno będzie Lidl.
I tam na pewno będzie Lidl.
No, do kolejnego punktu, a kolejny punkt jest znowu związany z orką. No, takie coś. <clears throat> Także teraz już będziemy szukać jakiegoś Lidla, żeby sobie zrobić zakupy na biwak. I wszystko. I lecimy. Znaczy no, jeszcze jeden punkt nam na dzisiaj został. I to wszystko. No okej, my byliśmy właśnie w Lidlu. Zrobiliśmy zakupy. Chłopaki byli w Maku, zrobili zrzut. I jedziemy do ostatniego punktu.
Potrzymaj chwilę. Tu se staniesz, dobra? No. Tu sobie staniesz. Ja odjadę kawałek. No dobra. Próbujemy dojechać do naszej miejscówki, do spania. Mamy tu trochę offroadu. Ale taki offroad to nie. Patrzcie, jak się robi offroady. Harley Breakout, BMW R850R 20-letnia. O. Wcale nie trzeba GS-ów. <laughs> Balon 300 z tyłu jedzie jak po swoje. Ja nie mam aż tak źle.
Jedyne moje utrudnienie to drogowe opony, no ale co to? Żaden problem. No i teraz patrzcie, tutaj nasza stara, dobra miejscowa. Oh yeah! Oh yeah! <laughs> Nie było nas rok czasu. Oh yeah! <laughs> Jest!
To jest nie? No. Miałeś chwilę zwątpienia?
Dobra.
Johnny Gall taki zawsze taki uroczy jest. Kurwa, wyjeżdżam do niego.
Jest, jest. Nudna była tylko ta droga taka, ta N2, kurwa, tam było takie trochę nudne. Ale panowie, nie zapominajcie, po cośmy tu przyjechali. Budujemy domki i kurwa, i na okonia, ej.
Tak, na okonia.
Tam jest okoń, który na nas czeka gdzieś.
Oby czekał, kurwa.
Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy i czy to zrobimy, ale to zrobimy.
Ale zrobimy.
No, co dodać? Co dodać, co ująć?
Nie wiem, zależy jak to będzie edytowane, bo ja mam zawsze dużo do powiedzenia, tylko że jestem kamera shy, kurwa.
Zdrów. <laughs>
Zdrówko, zdrówko widzowie.
Dzisiaj wyciągniemy z siebie talent.
<laughs>
Wydobędziemy go. Czyż tu nie jest pięknie? Czyż tu nie jest pięknie? Co ty mi tu konkurencję robisz?
Nagrywam nagrywającego.
Tak. Tu jest nasza wioska, osada. A reszta jest wszędzie, czyli kibelek, ognisko, jeziorko. Także jak na razie zapowiada się dobrze. Montuję wędkę. No i przystępujemy do głównego zadania, jakim jest połów okonia dzisiaj. Na razie, jak chodzę, to operacja okoń to totalne fiasko. Nic nie mogę złowić. Wszystko jest, prawdziwki są, proszę. Rosną, ale ryby nie biorą. A teren do chodzenia przejebany. Żeby nie było, że nie próbowałem. Łaziłem, rzucałem. Łaziłem, rzucałem. Z godzinę i nic. Także raczej się poddaję. Idę na jakiegoś drinka. Wędkarze to jest specyficzna grupa odbiorców. Czego nie jesteśmy w stanie zrobić, żeby coś złowić. O Boże. O, już chyba niedaleko. Okej. Widzę ich. Dobra, jestem uratowany.
Tam gdzieś z przodu. I ja płynę za nim i ten mój ponton tak kurwa, ja próbuję prosto, on tak w prawo, no to i cały czas slalomem takim, nie? Ja mówię, Maciek, coś się zjebało, no nie mogę go prosto utrzymać. I tak płynę ze 300 metrów, i tak płynę ze 300 metrów, nie?
<laughs> Ty no! No! Pamiętam to.
I w końcu mówię, kurwa, no coś się zjebało, no nie było tak, przecież wiem, że nie było. Na co Maciek sobie żartuje, może wyciągnij kotwicę. Ja patrzę, a kotwica rzucona, ja jej nie wyciągnąłem, kurwa.
Pierdol.
Ciągnął to chłopie.
Ciągnąłem na dnie kotwicę, kurwa.
No ale kurwa, z drugiej strony skąd miałeś o tym?
A my po wczorajszych wojażach już gotowi do jazdy. Wojtek z tego względu, że miał okoliczności rodzinne dzisiaj, to popierdzielił w trybie turbo. A my z drugim Wojtkiem właśnie żeśmy się spakowali. Zostawiliśmy miejscówkę nice and clean. Zero śmieci, zero syfu. I będziemy jechać w drogę do domu. Najgorsze to jest to, że nic nie złowiliśmy. I nie wiem, mamy jakieś teorie na ten temat, ale to jakieś foliarskie. <clears throat> Tu za tym laskiem jest farma wiatrakowa. Strasznie te wiatraki szumią. Nie wiem, czy to będzie słychać na filmie, ale szumi cały czas, to nie? I stwierdziliśmy, że... Znaczy, faktem jest, że prawdopodobnie takie cholerstwo odstrasza zwierzynę i wymyśliliśmy sobie, że odstraszyło i ryby. <laughs> I nie złowiliśmy nic. Ale faktem jest też to, że to jest martwa woda. Tu, od kiedy tu jesteśmy, to nic tu się w ogóle nigdy nie spławiło. Żadna ryba nie wyskoczyła, nie zrobiło się ani jedno oczko. Nie ma po prostu życia w tej wodzie. To jest niespotykane. Na najgorszych łowiskach, na jakich żeśmy byli wieczorem, zawsze coś się spławia albo rano. A tu nic. No cóż. Trzeba zbierać się dalej i palimy, ciągniemy smugę do domu. Opuszczamy nasz biwak. Może jeszcze kiedyś tu wrócimy. Dobra, Wojtek gotowy. Jedziemy. Znowu offroad.
A my w drodze powrotnej z Wojtkiem się posilamy. Ładnie chodzi, nie? Cichutko, subtelnie. Prosty meal dzisiaj mamy. Kanapka z kiełbachą, cebulką, pomidorkiem. Ale czasami najprostsze rzeczy są najfajniejsze. Dzisiaj trochę lepsza pogoda, nie?
Fajno, nie?
Słoneczko, te sprawy. To by było wszystko w tym temacie. Wróciłem do domu, jeden Wojtek się rozdzielił wcześniej, bo musiał zapieprzać szybko do chaty. Drugi Wojtek rozdzielił się przed chwilą, pojechał do domu. Ja już też jestem na dziupli. 700 km, 2 dni. Irish Photo Rally 2024 uważam oficjalnie za zamknięte. Zrobione moim zdaniem najfajniejszym motorem do jazdy, jaki miałem do Photo Rally. R850R, 20-paroletni motor, no 21-letni motor, ale jest po prostu świetny, nie? Jakbym powiedział, że jeździ jak nowy, no to no nie mogę tak powiedzieć, bo nie jeździ jak nowy, nie? On jeździ lepiej. Ja mam nowy motor, który kupiłem nowy, wiem jak jeździ nowy motor i tam jeździ się fajnie, nie? Także zrobił ze mną wszystkie 24 punkty z Irish Photo Rally, bezproblemowo wszystko objechał. No po prostu nie chcę się z niego zsiadać, nie? Teraz zostało tylko co? Czekać na przyszły rok, na kolejne punkty. Mam jeszcze jakiegoś asa w rękawie, więc może w przyszłym roku odkryję jeszcze fajniejszy motor do jazdy. Zobaczymy. To co, trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do następnego. Bye.